Za mało mi zostawiłeś tam miejsca na warzywo, więc musisz teraz zrobić tu.
I zobacz, żeby było jeszcze mokro, a jest strasznie sucho. Ta ziemia jest zbita jak nie wiadomo.
No to co proponujesz?
Nic. Zostawić to.
Ja muszę się przespać z tym problemem.
Da się ich przekonać, tylko trzeba troszkę się postarać.
Chyba że tam odorzysz mi tą trawę, co zasiałeś.
No na pewno nie.
No to musicie zrobić tu.
Trawa już zeszła, lucerna, a ty będziesz mi odorywać.
Mówiłam, że za mało miejsca tam zostało.
No już widać.
Moja żona nie jest straszna, ja jej się nie boję. No tylko...
Tego gadania później.
Żony nie należy się bać, tylko trzeba dyskutować. Trzeba się modlić o deszcz. Będzie wilgotno.
Tak, to mogę tak z rok czasu się modlić.
I za rok będzie ogródek.
I arbuzy.
No właśnie, no.
Chłopakom daję 2 tygodnie czasu. <laughs> Chociaż powinnam <laughs> chyba dać im pół roku.